Witajcie kochani na dzisiejszym filmie, w którym chcę Wam opowiedzieć o narodzinach Chrystusowej świadomości w Tobie, w nas wszystkich. Zapraszam. Ten związek, Chrystusowa świadomość, związek tych dwóch słów, wyrazów, w ogóle Chrystus, z miejsca trzeba redefiniować, czy redefiniować, wytłumaczyć, co to tak naprawdę ma znaczyć. Chrystus, czyli Syn Boży, ale nie Syn Boży jakiś jeden konkretny, ale z drugiej strony tak, jakiś jeden konkretny, tylko nie jeden konkretny, jeden człowiek, tylko i wyłącznie jedna taka istota ludzka i nikt więcej, tylko jeden konkretny Syn Boży, czy dziecko Boga, czyli my wszyscy, tak? Nasza świadomość jest świadomością Chrystusową. To światło Chrystusa, którym każdy z nas bez względu, bez wyjątku jest, jest naszą prawdziwą tożsamością, to jest nasz prawdziwy dom, to jest nasza prawdziwa, prawdziwa istota. I teraz człowiek, oczywiście w większości wypadków w to nie wierzy lub tego w ogóle nie chce, aktywnie atakuje tą prawdę, która i tak jest prawdą o tej osobie. I teraz tutaj powstaje taki, taki paradoks, że człowiek, Syn Boży, dziedzic wszystkich boskich obfitości, jest zamknięty w swoim własnym śnie, w którym jest ofiarą świata zewnętrznego. Świata, który jest wobec niego niesprzyjający, świata, który nie jest nim, świata, w którym Boga nie ma albo jest bardzo, bardzo, bardzo odległy. Różne nauczania duchowe, nazwijmy je zbiorczo mianem faryzejskich nauczań, mówią o tym, że Boga nie ma, albo o tym, że o Jezus kiedyś tam przyjdzie jako, nie wiem, jedna osoba, <laughs> albo, albo inne takie dziwne, dziwne rzeczy. Chrystus to jesteśmy my i powtórne przyjście Chrystusa to jest przebudzenie tej prawdy o naszej boskości, o prawdzie naszego pochodzenia w każdym człowieku bez wyjątku. I teraz to przebudzenie jest aktem niezwykle, nieprawdopodobnie wręcz rewolucyjnym. To przebudzenie świadomości, które się dzieje obecnie, ono de facto to, co moglibyśmy określić mianem ładem społecznym, gospodarczym czy, czy politycznym, ono to wszystko rozwala w drobny, w drobny mak, bo okazuje się, że nasz obecny tak zwany system oparty jest na hierarchicznej piramidzie, gdzie jakaś tam mała grupka, tak zwana elita jest na szczycie, a cała reszta jest ich podnóżkami, jest na samym dole i pomiędzy tym są ci, którzy od tej elity dostają dużo różnych rzeczy i utrzymują obecny porządek rzeczy. I ten chory, w tym sensie chory, że Tymczasowy układ musi runąć i na pewno runie i w zasadzie dzieje się to powoli na naszych oczach, albo może nawet całkiem szybko. I budzi się świadomość Chrystusowa w nas. To jest rewolucja, ale rewolucja zupełnie inna niż te, które działy się na planecie Ziemia do tej pory. Do tej pory rewolucje były w większości wypadków krwawe, a jeżeli nie były krwawe, to były przemocowe i siłowe, forsowe. E, czyli ktoś miał jakąś wolę polityczną i chciał coś zmienić i czy zastosował przemoc otwartą, jawną w postaci wojsk, czy stosował przemoc w postaci różnych instrumentów nacisku, to jest sprawa osobna. E, tutaj to przebudzenie jest wewnętrzne. Ten przewrót, on jest wewnętrzny, czyli świadomość każdej istoty na planecie Ziemia się albo zmienia, a jeżeli się nie zmienia, to, to nie będzie dla tych osób miejsca na planecie Ziemia. Nie wiemy dokładnie kiedy, ale na pewno nie będzie miejsca, bo na tej nowej Ziemi będzie istniał tylko i wyłącznie ten nowy, świetlany porządek rzeczy, ten świetlany porządek świata. Nie będzie innego. I teraz do tego wszyscy zmierzamy. I jest to nieuchronne, jest to nieuniknione, nie da się z tym nic zrobić, nie da się tego procesu w zasadzie zatrzymać. Można z nim kooperować i pozwolić na to, żeby to przebudzenie tego światła wewnątrz siebie, żeby ono się po prostu toczyło i wtedy będzie ci lżej pomimo przeróżnych przemian, które dzieją się obecnie i które będą się działy jeszcze przez jakiś czas. A te zmiany są mocne, a będą pewnie jeszcze zdecydowanie mocniejsze, ponieważ ten, ten, ten stary porządek musi pokazać, jak bardzo jest, że tak powiem, bezsensowny, zanim on całkiem runie. A więc przebudzenie świadomości Chrystusowej jest to przebudzenie do tego, że jesteś stwórcą twojego doświadczenia, że za nie odpowiadasz, że twoje myśli, intencje, to co w sobie nosisz, twoje nieuzdrowione traumy, przeróżne rzeczy, które nosisz w obrębie swojej świadomości, one wpływają, rzutują na twoje życie. I teraz przebudzony umysł, umysł Chrystusa, to jest umysł, który o tym wie i który się w, do tych zasad de facto stosuje, tak? Czyli wiesz, że jak będziesz myślał super negatywne myśli o, o kimś tam, no to w twoim doświadczeniu ta osoba będzie tym, czym go tworzysz, czyli może jakimś potworem, czy jakimś zbrodniarzem, czym, czymkolwiek. A możesz na każdą istotę, na każdą osobę, na siebie również patrzeć jako na Chrystusa i teraz w tym patrzeniu, no patrzysz, że ktoś jest wolną osobą, istotą, jest to, że ty widzisz, że ty, ty również jesteś wolną istotą. I teraz skoro ten wybiera A, to ty nie musisz wybierać A i możesz wybrać B. I w moim poczuciu ten, ta, ta rewolucja na naszej planecie zadzieje się w ten sposób. My, czyli osoby, które są świadome, budzące się, przebudzone, po prostu wybiorą, wybierają inaczej i samym swoim jakby ciężarem, ilością, masą sprawią, że ten stary system się zawali. Pamiętajmy o tym, że osoby, które się budzą, często są osobami w jakimś sensie może wybitnymi złe słowo, są na pewno napełnione mocą. Duch nie budzi ludzi do tego, żeby leżeć martwym przed telewizorem i się upijać. Duch budzi ludzi do życia, do cieszenia się życiem i może czasami będzie to seans telewizyjny ze znajomymi, który może nawet będzie lekko zakrapiany. Ale to będzie wyjątek od reguły, kiedy życie jest produktywne, w tym sensie ty dajesz światu nie swoją pracę gdzieś od do, tylko dajesz światu po prostu swoją miłość, dajesz siebie i świat też tym samym ci po prostu odpowiada. I teraz to, to wszystko, co mówię, jest pewnie odległe od życia i doświadczenia większości ludzi, większości istot na, na naszej planecie. I ja to rozumiem i ludzie, <laughs> czy istoty, które mówiły o tym przede mną, jest jeszcze masa innych osób, które mówiły o tym samym, co ja w obecnych czasach. Kiedyś takie osoby były tępione, zabijane wręcz nawet fizycznie. Teraz na szczęście dzieje się to na tak dużą skalę, że jest to po prostu nie, nie, niepowstrzymane już w zasadzie w tym momencie. Ten proces, ta fala, ten prąd masowego przebudzenia, on jest tak silny, że tego się nie da zatrzymać. I teraz ten proces, on się tak czy siak zadzieje. On się tak czy siak zadzieje, prze, przemagluje cię na wszystkie strony. Właśnie przed chwilą mieliśmy rozmowę z taką przyjaciółką przez telefon, właśnie takie dzielenie się różnymi procesami, które się, które się dzieją, które są po prostu silne, które rozmawiałem dzisiaj przez telefon z dwoma osobami, wszyscy mają takie same mocne procesy <laughs> w momencie, tak więc to jest u was, jeżeli się budzicie duchowo, to na pewno też coś podobnego się dzieje, bo to się dzieje grupowo, kolektywnie, tak? Jesteśmy połączoną świadomością, która się budzi i te procesy przebudzenia, one tylko będą wzbierać na sile. One nie będą z-, powstrzymywać się, one nie będą hamować. Tu jedyne, co się zatrzyma, jedyne, co się wykolei, to ego. Nic innego się nie zatrzyma. Światło się nie zatrzyma. Proces przebudzenia tej planety się rozpoczął. On się rozpoczął już dawno temu. Teraz jest w bardzo po prostu istotnym, istotnym momencie. Ten proces jest niepowstrzymany. Więc bez znaczenia, co świat powie, to on się tak czy siak po prostu dzieje. I teraz kooperacja z tym procesem, czyli wejście w to przebudzenie całą, całym sobą sprawi, że przejdziesz przez te zmiany suchą stopą, jak obiecują mistrzowie w przekazach. Czyli przejdziesz przez te przeróżne zmiany, których COVID to było, wiecie, taki appetizer, to był taki <laughs> to był taki, taka, to jest taka przystaweczka, tak, do tego, co się będzie tak naprawdę działo, co jest nieuniknione, co jest w zasadzie jest Można powiedzieć, jest przymus wręcz przebudzenia. Ten napływ światła jest tak silny, że wszystkie negatywne, toksyczne schematy będące, istniejące w świadomości ludzkiej są po prostu podnoszone całymi partiami, całymi walizkami, tą ciemność po prostu sobie na nią patrzymy. I teraz w ogniu Twojej obserwacji, i to jest jedyne, co jest tak naprawdę potrzebne, w ogniu patrzenia na to szaleństwo, które było tak naprawdę od, od zarania dziejów. To nie jest tak, że Ty urodziłeś się z takim bagażem ciężkości. Ten bagaż ciężkości dostałeś od swoich rodziców, od swojego społeczeństwa, w którym jesteś, z kraju, miejsca na ziemi i tak dalej, od przodków, od twojej linii rodowej. I ten bagaż po prostu jest rozpakowywany i on jest zamieniany stopniowo, stopniowo w światło. W jaki sposób zamieniany? Patrzeniem. Po prostu widzisz toksyczny schemat, oddychasz tym, nie wiesz co robić, prosisz o pomoc. I w końcu duch daje ci odpowiedź, jak należy postępować w inny sposób. I tutaj jest, kochani, meritum. To nie jest przebudzenie na papierze pod tytułem o, wcześniej robiłem A B C D i to było nieoświecone i teraz robię E F G H i to jest oświecone. Tylko to jest po prostu zobaczenie, co było dysfunkcyjne, kochani. Zobaczenie, co było dysfunkcyjne i zrobienie inaczej. Patrzysz na to, co jest szalone i wybierasz inaczej. Patrzysz na to, co, co nie działało do tej pory i wybierasz inaczej. To jest to przebudzenie jest niezwykle, niezwykle praktyczne, ale również po prostu wywracające życie. Tak, wywracające życie, jakby wszystko, co jest nieświadome, jest pokazywane, człowiek na to patrzy i nie ma wyjścia, ten ból jest tak wielki, że po prostu człowiek wybiera światło, które jest mu od razu pokazywane. Świadomość Chrystusowa chce się przebudzić w każdym człowieku. Ona chce się przebudzić. Niektórzy będą z tym procesem oporować i będą oni niezwykle cierpieć. Im bardziej ten proces będzie się intensyfikował, tym bardziej te światy, te matrixowe światy, które ludzie sobie potworzyli, w które uwierzyli, tym bardziej one się będą walić. I teraz masz wybór, widząc tą tonącą łajbę i to, co się dzieje na świecie, na wielu polach, ja nie mówię tylko o płaszczyźnie duchowej, ja mówię o wielu polach, patrząc na tą tak zwaną cywilizację, masz wybór, czy ty do tej łajby chcesz dokładać, czy chcesz zacząć się z niej ewakuować, wychodzić i, i robić coś nowego, świadomego. Wszystkie osoby, które się budzą, które są w momentach w szczególności takich trudnych, mocnych twojego procesu przebudzenia, który, nie oszukujmy się, jest procesem niezwykle trudnym, nie dlatego, że światło samo w sobie i Chrystusowa prawda jest czymś trudnym. Jedyne, co jest trudne, to opór ego, który jest w zasadzie niezmierzony. <laughs> Można powiedzieć, że jest prawie, że nieskończony. Jak mówi Einstein, są dwie rzeczy, które są nieskończone, tak? Wszechświat i głupota ludzka. Wszystkie osoby, które się, które się budzą, w szczególności takie, które przeżywają mocny moment przebudzenia, w którym po prostu ego cię próbuje na trzydzieści sposobów po prostu poszatkować, porozwalać. Zapraszam i zachęcam do korzystania z Warsztatów, które prowadzę, ale w szczególności zapraszam Was na warsztat z Jeszuą, przewodnik Jeszua. To jest warsztat skierowany, dedykowany energii właśnie Jeszuły, Jezusa. dwudziesty drugi dwudziesty szósty luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Jaworowy Dom w Dolinie Baryczy, województwo dolnośląskie. Tutaj macie link i w opisie do tego filmu. Głęboki, mocny, uzdrawiający warsztat. W ośrodku jest piękna jurta, piękne miejsce w środku lasu. Zapraszamy serdecznie i pozdrawiam Was. Hej!